Konwent Kongresu Nowej Prawicy uchwalił 14 stycznia.
Bliżej.
Wyrażamy solidarność z bratnim narodem węgierskim, popieramy jego niezależność oraz prawo do kształtowania jego własnej polityki. Proszę Państwa, w odróżnieniu od mojego kolegi z Młodzieży Wszechpolskiej, uważam, że suwerenność nie jest procesem. To jest akt prawny. Jeżeli ustawy europejskie mają pierwszeństwo przed polskimi, to nie jesteśmy suwerenni. Jeżeli ustawy polskie mają pierwszeństwo przed europejskimi, to jesteśmy suwerenni. Polska ani Węgry już nie są suwerennymi państwami, są tylko eurostanami. Wszelako ci zdrajcy, którzy podpisali te traktaty, zagwarantowali jednak dużą autonomię dla poszczególnych eurostanów i niestety ta autonomia jest przez biurokratów europejskich łamana w sposób brutalny. Chcę zwrócić uwagę, że niektórzy nasi politycy, na przykład Jarosław Kaczyński, zażądali utworzenia armii europejskiej, co by spowodowało, że już de facto również byśmy byli bezradni, bo póki mamy armię, a Unia nie ma armii, to jeszcze ciągle możemy sobie na wiele rzeczy pozwalać. Jesteśmy zdecydowanie za tym, żeby utrzymać przynajmniej ten zakres autonomii, a jeśli można, wywalczyć również ponowną suwerenność dla Rzeczpospolitej Polskiej. Chcemy również mieć prawo wsadzić do więzienia tych, którzy zadłużyli Polskę, wsadzić do więzienia tych, którzy doprowadzili do obecnej sytuacji. Nie chcemy, żeby nam w tym przeszkadzali biurokraci brukselscy, to jest nasza sprawa wewnętrzna. I zdecydowanie domagam się, żebyśmy mogli pójść śladami Węgier, w każdym razie iść własną drogą, a nie drogą wytyczaną przez biurokratów europejskich. Éljen Magyarország!
Pan Seweryn Szwarocki, Stowarzyszenie Koliber.